Interpelacje i wnioski radnych. Czy są jakieś? Proszę, kolega Boczkowski.
Panie Burmistrzu, został rozstrzygnięty przetarg na wywóz nieczystości z terenu gminy Jeziorany przedwczoraj, w piątek, przepraszam, na komisji dowiedzieliśmy się, jaka jest to kwota. Ja śledziłem Biuletyn Informacji Publicznej tą specyfikację zamówienia. Tam było sporo zapytań ze strony firm, które chciały przystąpić do tego przetargu. Jednym z nich było pytanie dotyczące obowiązku dostarczenia przez te firmy worków na śmieci. Tak było w specyfikacji. Natomiast, tak jak wszyscy Państwo pamiętacie, na komisjach, jak opracowaliśmy regulamin gospodarki odpadami, ten obowiązek zgodnie z ustawą scedowaliśmy na mieszkańców i to do mieszkańców należy ten obowiązek. Moje pytanie jest takie, bo Państwo odpowiedzieliście tym firmom zamawiającym, że mają te worki dostarczyć. Jak w końcu to wygląda? Chciałbym wiedzieć, bo ja, mieszkańcy, wszyscy chcielibyśmy wiedzieć, jak to wygląda, czy my mamy mieć 1 lipca te worki, czy firma, która ten przetarg wygrała, dostarczy te worki odpowiedniej ilości, tak jak Państwo zamieściliście w specyfikacji. Może Pan teraz odpowiedzieć?
Tak. Proszę Państwa, to co Państwo uzgadnialiście na komisjach i to, co miało miejsce, jeśli chodzi o uchwałę Państwa, dotyczyło pojemników, których każdy z mieszkańców, mówimy o pojemnikach zbiorczych, musi posiadać od 1 lipca na własnej posesji. Państwo te pojemniki już w dużej mierze po prostu macie u siebie na posesji. Odrębną sprawą była sprawa worków na selektywną zbiórkę i te osoby, które zadeklarowały, że będą selekcjonowały śmieci, one od 1 lipca otrzymają worki od firmy, to było zawarte w przetargu.
Przepraszam.
I tylko tyle.
Dziękuję bardzo. Jeszcze to może według kolejności. Czy pan Boczkowski chce dopytać?
Dobrze, dobrze, nie, ja jeszcze zdążę zapytać.
To proszę, kolega Marcin Malusiak.
Ja tak może w ramach informacji dla radnych i wszystkich tu obecnych. W czasie od 1 stycznia wpłynęło do mnie jako do przewodniczącego klubu Porozumienie dwie rezygnacje z członkostwa w naszym klubie, to jest pana Krzysztofa Nachiły i pana Zbyszka Grzybowskiego. Dziękuję bardzo.
Czyli klub jest, czy klubu nie ma?
Klub jest, tylko po prostu jest dwóch członków.
W mniejszym składzie. Dobrze. Proszę, kolega Boczkowski.
Panie burmistrzu, jednym z tych punktów było to, iż te osoby, które to jest w regulaminie, które decydują się na niesegregowanie, będą segregowały odpady do worków o kolorze szarym. I nie wprost jednoznacznie wynika z tego, że te osoby nie będą miały tego worka zapewnionego od ewentualnej tej firmy, która wygrała przetarg. Ja ponawiam pytanie, czy tylko i wyłącznie do selektywnej zbiórki będą dostawiać mieszkańcy, czy wszyscy ci, którzy nie zdeklarowali tej selektywnej zbiórki? Bo w regulaminie jest to dokładnie określone, jakie kolory worków i kto jest zobowiązany dostarczać te worki. Dziękuję.
Proszę Państwa, dostarczanie worków do poszczególnych gospodarstw oczywiście dotyczy tylko selekcjonowanych rzeczy, no bo może ktoś sobie wrzucać do worka, wypełnić sobie swój pojemnik workiem, żeby miał, nie wiem, czyściej, czy żeby nie zabrudzać samego pojemnika, natomiast to już należy do samego mieszkańca. Nie ma mowy o żadnych innych workach. Te wszystkie worki odpowiedniego koloru, które Państwo mieliście w informacji, będą po prostu dostarczone przez firmę, która wygrała przetarg. I jeszcze jedno od razu szybciutko wyprzedzę. Jeśli chodzi o selektywną zbiórkę, ta firma zadeklarowała, że będzie to odbierane, jak gdyby Państwo nie płacicie za to, tak? Tylko płacimy za śmieci bytowe. Dlatego, że segregacja w tej chwili w Polsce zaczyna nabierać jakiegoś tempa i wygląda na to, że firmy, które odkupują selektywną zbiórkę, na tym po prostu zarabiają i jest to kalkulacyjne dla firmy. I tylko tyle.
Dziękuję bardzo. Kolega Paczkowski, proszę.
Tak. W związku z tym, panie burmistrzu, pytanie moje jest takie, czy na najbliższej sesji dokonamy zmiany stawek za odpady segregowane i niesegregowane z uwagi na kwotę, którą zdeklarowała firma wygrywająca. Jest to zdecydowanie mniejsza kwota niż ta, którą zbierze gmina, oczywiście pod warunkiem, że wszyscy zapłacą za te śmieci i złożyli deklarację oczywiście. To moje będzie drugie pytanie, czy będziemy to robić. Myślę, że jako radni powinniśmy do tego wrócić tematu, żeby nie było w ten sposób, że jest to dochód. Pamiętajcie Państwo, że opłata za śmieci jest dochodem własnym gminy. Tak naprawdę ta różnica powoduje to, że w gminie zostaną znaczne środki. Tu w budżecie, nie wiem, czy pani Maria zmieniała po komisji, ale tam była kwestia zwiększenia jeszcze tych środków finansowych o prawie tam 100 tysięcy.
Niemniej jednak myślę, że powinniśmy urealnić tą wartość wynikającą z faktu kwoty, która została zdeklarowana przez firmę i tego, co przed chwilą powiedział pan burmistrz, że ta firma, która będzie zbierała, nie będzie odbierać zasegregowane, czyli nie będzie chciała od gminy, natomiast gmina od mieszkańców chce te pieniądze. Powinniśmy to zmienić. Następne moje pytanie, panie burmistrzu, czy pan wie mniej więcej procentowo, ile osób złożyło deklarację? Bo wtedy będzie wiadomo, jakich można się spodziewać wpływów. Generalnie powinniśmy się spodziewać wpływów takich, jak będzie przypis wynikający z faktu tego, że w konsekwencji tego będzie pan musiał wydać decyzję nakazującą opłatę. Tak.
Skoro tyle tych pytań jest i wątpliwości pana, to bym proponował, że my panu odpowiemy po prostu pisemnie na to, skoro są te wątpliwości. Natomiast, drodzy państwo, chciałbym, żebyście państwo, i to powiem dużo głośniej, gmina nie może zarabiać na śmieci, bo tak jest skonstruowana ustawa, że jeżeli my bierzemy 100 zł, a wydamy 80, to 20 zł oddajemy do Skarbu Państwa. Nie zostaje to w gminie. I teraz oczywiście, to rozumiem, że to był apel do radnych, nie do pana burmistrza. Natomiast oczywiście będziemy za tym, wiedząc w tej chwili, jeszcze nie wszystkich, ale wiedząc, ile mamy deklaracji, a mamy 80% deklaracji i tutaj podam konkretne procentowe liczby, a mianowicie 28% ludzi mieszkających na terenie wiejskim zadeklarowało segregację śmieci, w mieście 8%. Mamy 7600 osób, które zadeklarowały, ilości osób zadeklarowanych, które zamieszkują, a nie są zameldowane. Przypominam, że u nas mieszka 8134 osoby, zadeklarowanych w tej chwili jest 7600. Musimy poczekać do końca czerwca, czyli jeszcze tydzień, bo jeszcze wpływają do nas deklaracje. Będziemy wiedzieli tak naprawdę, ile ludzi u nas zamieszkuje, a nie jest zarejestrowanych czy zameldowanych.
Mhm.
Po tym oczywiście, po to zrobiliśmy przetarg na pół roku, żeby radni we wrześniu usiedli do stawek jeszcze raz. Bo będziemy już we wrześniu widzieli po 2 miesiącach, jaki jest wpływ z tego tytułu podatku.
Mhm.
Natomiast dementuję jakiekolwiek opowiadanie nieprawdy na temat jakiegoś zarabiania gminy na śmieciach, dlatego że gmina musi się dokładnie rozliczyć z finansowania śmieci. Jeżeli by była nadwyżka w gminie, to musi oddać do budżetu państwa. Sami państwo sobie zdajecie sprawę, że to by było absurdalne, gdyby gmina Jeziorany oddawała nadwyżkę finansową do budżetu państwa. Także bym prosił, żebyśmy ustawę po prostu czytali w całości, a nie po części.
Mhm.
Druga...
Wypowiedź, tak? Dzisiaj pan skończył.
I jeżeli są jeszcze jakieś wątpliwości, my odpowiemy po prostu na te wątpliwości pisemnie. Proszę Państwa, moja sugestia będzie taka, licząc, bo my liczymy cały czas i biorąc pod uwagę deklarację, ilość, ile mieszkańców przypada na przykład na jedno zameldowanie.
Mhm.
Tu mówię celowo o zameldowaniu, a nie o zamieszkaniu. My to wszystko musimy, proszę sobie wyobrazić, że u nas w urzędzie jest jedna z pań, która pracuje w urzędzie, ma zameldowanych i zamieszkałych w jednym budynku 13 osób, ale z czego 9 jest dorosłych, dlatego że tam są wielopokoleniowe rodziny. I trzeba inaczej podejść do tematu, gdzie jest rodzina wielodzietna i będziemy szli na pewno w kierunku, na pewno będę to przedstawiał na Radzie i do Państwa radnych, abyśmy szli jednak w formę zwolnienia dzieci.
Mhm.
I policzymy, ile jest dokładnie dzieci. My wiemy, ile jest dzieci, ale tych, które są urodzone, które faktycznie zamieszkują na terenie naszej gminy.
Mhm.
I myślę, że jeżeli tych dzieci, bo tak nam szacunki pokazują, będzie około 1500-1600, to te dzieci będziemy w stanie, aby rodzina opłacała je tak naprawdę za złotówkę.
Mhm.
Takie są nasze wstępne wyliczenia, natomiast my to musimy wszystko na podstawie deklaracji liczyć, które jeszcze wszystkie nie spłynęły. Kolejna rzecz, to chciałbym powiedzieć że zbieranie tych opłat to jest ustawa, która dotyczy zbierania opłat ordynacji podatkowej, tak? Czyli zbieranie tych pieniędzy będzie wyglądało identycznie jak podatki. Nie jest nie li tylko sama ta kwota, która miała miejsce poprzetargowa, o której Państwu przeczytam, za jedną tonę, to ona nie pokazuje tak naprawdę całych kosztów administrowania śmieci. Musicie Państwo pamiętać, że będą dwie osoby, które będą w urzędzie i zajmowały się tylko podatkami śmieciowymi, czyli pilnowały tego, jakie są wpłaty, czy wszyscy płacą i kto nie płaci, i plus upomnienia i tak dalej, i tak dalej. To są koszty również 5 zł i 80 groszy za jeden przesłany list polecony. W przypadku 2000 deklaracji, bo o tylu się mniej więcej spodziewamy, to mówimy tutaj o kwocie już za same wysłanie listów około 14 tysięcy złotych. To wszystko trzeba po prostu policzyć. Mamy na to czas, po to zrobiliśmy na pół roku przetarg, po to, żeby jeszcze mieć czas do policzenia, dlatego że ustawa śmieciowa się zmieniała tak dynamicznie od początku roku, że wchodziły różne zmiany. Jak Państwo pamiętacie, nie było wtedy mowy o nawet częściowym zwolnieniu chociażby od dziecka. Będziemy starali się chronić przede wszystkim rodziny wielodzietne.
Mhm. Wielodzietne. Aha, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kolego Leszku Boczkowski, już nie udzielam panu głosu, dlatego że mam takie prawo.
Dlaczego? Ja?
Pan będzie kontynuował i drążył temat?
Nie, jeżeli ja mówię na temat, Pani Przewodnicząca, jeżeli mówię na temat, to nie ma prawa Pani nie udzielić mi głosu.
Nie. Mam prawo.
Nie.
Mam prawo. Powiem tylko o gospodarce.
Nie. Oświadczam, że łamie Pani przepisy. Prawo.
Regulamin Rady nie łamię.
Nie. Ja proszę o głos.
Jeśli chodzi o... Nie udzielam. Jeśli chodzi...
Ja proszę o głos.
Ja nie łamię.
Przepraszam, Pani Przewodnicząca, ja wcześniej troszkę zgłosiłem się do dyskusji i chciałbym parę słów.
Pan Stanisław Kawecki był przed.
Proszę o głos.
Nie udzielam. Ja zaraz wyjaśnię dlaczego. Mam takie prawo.
Proszę o głos.
Najpierw Stanisław Kawecki.
Dobrze, następnie ja.
Proszę Państwa, ta sesja została zwołana, ma swój określony porządek i cel, w którym została zwołana. To jest absolutorium. Jest to sesja absolutoryjna. Natomiast jeśli jest gorąca potrzeba przeprowadzenia debaty na temat gospodarki śmieciowej, proszę kolego radny wystąpić o taki wniosek.
Śmieci, dokładnie.
Zróbmy taką debatę. Przeznaczmy na to 2, 5, 10 godzin, ile będzie kolega potrzebował. Ja nawiążę do słów pana burmistrza, że zwolnienia w uchwale śmieciowej były, natomiast uchylił je pan burmistrz.
Pan wojewoda.
Pan wojewoda, przepraszam bardzo. Przewodniczący, osoba prowadząca obrady komisji może czynić radnym uwagi co do wystąpień, może je, to ona decyduje, kto zabierze głos i kiedy.
Jeżeli mówią nie na temat.
Pani Przewodnicząca, ja bym prosił o prowadzenie porządku, o realizowanie porządku obrad. Przystępowanie do kolejnych punktów dzisiejszej sesji.
Dziękuję bardzo. Ja tylko wyjaśnię. Kolego Leszku Boczkowski, pan wie...
Proszę sobie przeczytać statut i ustawę, jeżeli nie wiecie.
Moment, moment, moment. Ja chcę powiedzieć o gospodarce śmieciowej.
Proszę o głos.
Najpierw ja powiem o gospodarce śmieciowej, że to jest bardzo trudny temat. U nas i tak w naszej gminie zrobione jest bardzo i dużo. Nie wiem, czy Państwo też obserwujecie, co się dzieje na przykład w Warszawie czy w innych miastach. I tak mamy szczęście, że na przykład nie musimy płacić kary, tak jak już zdarza się w innych gminach, 50 tysięcy złotych za w ogóle nieruszenie tego problemu. I myślę, że kolego Leszku Boczkowski dokładnie wiesz, na jakim jesteśmy etapie i to, co powiedzieliśmy, my we wrześniu do tego tematu wrócimy i nie widzę powodu, żebyś ten temat po prostu kontynuował.
Proszę o głos.
Mam prawo nie udzielić głosu. Nie udzielam głosu na temat śmieci.
Nie, nie ma Pani Przewodnicząca takiego prawa.
Paragraf
Ja mam, jest punkt wolny zapytania interpelacji i wnioski radnych.
Ja myślę, ale jest regulamin pracy Rady.
I ja proszę, to nie jest punkt, który mówi, że tylko zajmujemy się
99 naszego statutu, punkt 3.
Ja powiem tak, przewodniczący Rady ma prawo, jeśli widzę, w jakim kierunku idzie dyskusja, mam prawo nie udzielić głosu.
tą rzeczą. Jest to zapytanie interpelacji. Proszę o udzielenie.
Mam prawo.
Nie. Proszę o udzielenie głosu.
Zna pan.
Tak, znam, właśnie znam statut.
Przypominam paragraf 99 punkt 3 Statutu Rady Miejskiej w Jezioranach.
Natomiast pani nie zna.
Kolego radny, proszę się do tego punktu stosować i nie zakłócać porządku
Proszę o udzielenie głosu.
Nie udzielam.
dzisiejszej sesji.
Nie udzielam.